Obywatele, czy w naszym kraju na pewno żyje się dobrze? Czy jesteśmy szczęśliwi? Po co dzieciom w szkołach nauka religii? Dlaczego nasze pociechy uczą się na temat tortur Jezusa? To jest zbędne. Każdy z nas chodzić może do kościoła. Po co na miejsce niezbędnych przedmiotów w szkole wkrada się religia? To bez sensu. Kolejną sprawą jest aborcja. Wprowadźmy to w życie. Dzieci nie mogą mieć przecież dzieci. A dlaczego polscy rastafarianie nie mogą legalnie palić marihuany? Bądźmy drugą Jamajką. Legalizacja teraz. Legalizacja tu. Zalegalizujmy też aborcję. Bądźmy narodem wolnym. Nie dajmy się, nie pozwólmy, by za nasze pieniądze państwo zapładniało in vitro. Wprowadźmy rejestrowanie związków partnerskich. Zlikwidujmy Senat. Wyjdźmy z klatki polskiej polityki. Cieszmy się wolnością. Wolność to szczęście, a szczęście to ruch poparcia Janusza Palikota.